Witam, dziś mija dziewięćset czterdzieści sześć dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. Na froncie Bachmuta, tylko w Kalininie, szara strefa została rozszerzona na wioskę. Rosjanie próbują infiltrować małe grupy piechoty również tutaj. Problemem na całym froncie jest trudność w zaopatrzeniu i udzieleniu wsparcia pancernego, ponieważ wysokościomierz faworyzuje Jar Hasiw i jest bardzo mało punktów do przekroczenia kanału i jest on wyraźnie chroniony. Kontynuujmy z następnymi wiadomościami. Na froncie Horliwka siły rosyjskie dokonały niewielkiego postępu w południowej części Nepliwki. Zaobserwowano, że walki w tym rejonie nasiliły się, a dynamika na froncie uległa zmianie. Siły rosyjskie próbują zdobyć więcej pozycji w tym strategicznym punkcie. Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. Na froncie donieckim siły rosyjskie nasilają ataki na linię frontu w kierunku Suchego Jaru i w rejonie Krasnego Jaru. Te ataki na małe osady wskazują, że siły rosyjskie próbują uzyskać większą kontrolę nad tym strategicznym obszarem. Eskalacja działań wojennych w tym rejonie może doprowadzić do zmian na linii frontu. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Na froncie donieckim siły rosyjskie nadal posuwają się naprzód w rejonie Maryniwki. Rosyjska aktywność na tym obszarze może być częścią ofensywy mającej na celu przejęcie kontroli nad strategicznie ważnymi liniami. Intensyfikacja walk w regionie może wywrzeć presję na ukraińskie linie obronne. pięć. W następnej wiadomości poinformuję o rosyjskich stratach. tysiąc dwieście pięćdziesiąt osób personelu wojskowego, pięć czołgów, dwadzieścia siedem pojazdów opancerzonych, dwadzieścia siedem artylerii, jeden system obrony powietrznej, trzydzieści osiem dronów, pięćdziesiąt trzy pojazdy i wreszcie szesnaście pakietów sprzętu specjalnego. Chciałbym usłyszeć Twoją opinię na temat rosyjskich strat w komentarzach. Możesz uzyskać członkostwo i uzyskać wczesny dostęp do naszych filmów i możesz wrzucić super podziękowania, aby nas wesprzeć. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybuj mój kanał w tym samym czasie i aktywuj powiadomienia. Od początku dnia doszło łącznie do stu osiemdziesięciu jeden starć. Najgorętsza sytuacja utrzymuje się w kierunku pokrowskim, wróg jest również aktywny w kierunku Kurachowa. W kierunku Charkowa doszło do trzech starć. Siły obronne odparły rosyjską ofensywę w pobliżu Staricy, Tychi i Wowchansk. Walki zakończyły się. Na kierunku kupańskim przeciwnik przeprowadził działania ofensywne w pobliżu miejscowości Synkiwka, Hłuszkiwka, Łozowa, Stelmachiwka i Koliśnikiwka.
dziewiętnaście bitew zostało zakończonych, jedna nadal trwa. W kierunku Lajmen rosyjscy najeźdźcy zaatakowali pozycje naszych wojsk w pobliżu miejscowości Grekiwka, Newski, Nowosadowo i Torski. W tej chwili zakończono wszystkie piętnaście starć bojowych. W kierunku siwerskim ukraińscy obrońcy odparli cztery akcje ofensywne wroga w rejonach Bilogoriwka, Wierchneokamiańsk i Spirnyj. W kierunku Kramatorska doszło do dziesięciu starć w okolicach Minkiwki, Hryhoriwki i Biłej Chori, gdzie obecnie trwają dwie akcje ofensywne wroga. W kierunku Torecka doszło do siedemnastu starć. Rosjanie zaatakowali pozycje naszych wojsk w pobliżu Torecka, Szczerbyniwki i Leonidówki. czternaście bitew zostało zakończonych, a trzy nadal trwają. Na kierunku pokrowskim od początku dzisiejszego dnia doszło do trzydziestu dziewięciu starć w miejscowościach Zelene Pole, Mykolaiwka, Lysiwka, Krtyj Jar, Nowogrodiwka, Selidowe, Maryniwka i Kraśny Jar. Siły obronne odparły trzydzieści cztery operacje ofensywne, z których pięć nadal trwa. W kierunku Kurachiwska wróg atakował trzydzieści cztery razy w pobliżu Cukuriny, Schelany Drugo, Georgiwki, Mykolaiwki, Paraskowiwki, Kostiantyniwki i Kateryniwki. Ukraińscy obrońcy powstrzymali dwadzieścia siedem ataków, siedem jest nadal w toku. W kierunku na Weremieńsk przeciwnik podjął pięć prób wyparcia naszych wojsk z zajętych linii obrony w okolicach Wodyń, Kateryniwki i Bogojawlenki. Cztery potyczki zostały zakończone, jedna nadal trwa. Trzy bitwy miały miejsce w kierunku Orichiwska. Rosyjscy najeźdźcy zaatakowali w pobliżu miejscowości Robotyny. W kierunku Dniepru najeźdźcy dwukrotnie zaatakowali pozycje naszych wojsk i zostali pokonani. Ukraińskie siły obronne kontynuują operacje w rejonie Kurska. Wrogie lotnictwo nie przestaje atakować terytorium Rosji bombami kierowanymi. Rosja nadal niszczy domy i życie Ukraińców, zdolność terrorystów do popełniania ludobójstwa musi zostać powstrzymana. W wyniku rosyjskiego ataku na dzielnicę Połogów w obwodzie zaporoskim, podczas ostrzału Zaporoża zginął pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna, a siedmiu innych osób zostało rannych. Oświadczenie to złożył szef O V A Iwan Fedorow. W ciągu dnia okupanci przeprowadzili trzysta dziewięćdziesiąt siedem ataków na osiem osiedli w regionie Zaporoża. Wojska R F przeprowadziły siedem nalotów na Zaporoże, Lewadny, Bilogiri i Nowoandriiwkę. dwieście trzydzieści dziewięć U A V różnych modyfikacji zaatakowało Guliajpole, Nowoandriwka, Robotynę, Mala Tokmachka, Lewadne i Malinywka. Siedem ostrzałów M L R S objęło Guliajpole, Nowoandriwkę, Małą Tokmachkę, Maliniwkę i Robotynę. sto czterdzieści cztery pociski artyleryjskie zostały zrzucone na dzielnice Guliajpole, Nowoandriiwka, Robotyny, Meleje Tokmachka, Malinywka i Lewadny. Według doniesień zniszczono dwieście dwa obiekty mieszkalne i infrastrukturalne. Nasze informacje sugerują, że sytuacja będzie znacznie trudniejsza dla Putina, powiedział brytyjski minister spraw zagranicznych David Lammy.
David Lammy powiedział, że przed zimowymi miesiącami Ukraina pracuje nad zapewnieniem sobie najsilniejszej pozycji w wojnie z Rosją. Mam nadzieję, że w nadchodzących dniach i tygodniach będziemy w bardzo silnej pozycji, aby zapewnić Ukrainie jak najlepszą pozycję przed trudną zimą dwa tysiące dwudziestego piątego roku, powiedział Lammy. Dziękujemy obywatelom i rządowi Wielkiej Brytanii za niezachwiane wsparcie dla Ukrainy. Przemówienie prezydenta Zełenskiego przed Zgromadzeniem Ogólnym O N Z. Elektrownia jądrowa w Zaporożu jest nadal zagrożona awarią jądrową. Bezpieczeństwo w Europie zostanie zapewnione tylko wtedy, gdy Z A N P powróci pod kontrolę Ukrainy. Rosja zniszczyła wszystkie elektrownie cieplne i znaczną część mocy H P P. Putin chce zmusić Ukrainę do cierpienia i poddania się. Wygląda na to, że Putin rzeczywiście planuje atak na ukraińskie elektrownie jądrowe. Każdy atak na infrastrukturę elektrowni jądrowej może doprowadzić do katastrofy, a na to nie można pozwolić. Niestety, nie jest możliwe rozwiązanie kwestii wojny i pokoju w O N Z w sposób realny i sprawiedliwy, ponieważ zbyt wiele zależy od weta w Radzie Bezpieczeństwa. Kiedy ktoś proponuje alternatywne, połowiczne rozwiązania, nie tylko ignoruje interesy i cierpienia Ukraińców, ale także daje Putinowi przestrzeń polityczną do kontynuowania wojny. Kiedy chińsko-brazylijski duet próbuje stać się chórem głosów, kiedy ktoś w Europie, ktoś w Afryce mówi coś alternatywnego do pełnego i sprawiedliwego pokoju, pojawia się pytanie, jaki jest prawdziwy interes. Ukraińcy nigdy nie zrozumieją, dlaczego ktokolwiek na świecie wierzy, że zamiast normalnego i spokojnego życia, można narzucić Ukrainie tak brutalną kolonialną przeszłość, która dziś nikomu nie odpowiada. Od początku dnia doszło do stu osiemdziesięciu jeden starć. Najgorętsza sytuacja utrzymuje się w kierunku pokrowskim, wróg jest również aktywny w kierunku Kurachowa. W kierunku Charkowa doszło do trzech starć. Siły obronne odparły rosyjską ofensywę w pobliżu Staricy, Tychi i Wowchansk. Walki zakończyły się. Na kierunku kupańskim przeciwnik przeprowadził działania ofensywne w pobliżu miejscowości Synkiwka, Hłuszkiwka, Łozowa, Stelmachiwka i Koliśnikiwka. dziewiętnaście bitew zostało zakończonych, jedna nadal trwa. W kierunku Lajmen rosyjscy najeźdźcy zaatakowali pozycje naszych wojsk w pobliżu miejscowości Grekiwka, Newski, Nowosadowo i Torski. W tej chwili zakończono wszystkie piętnaście starć bojowych. W kierunku siwerskim ukraińscy obrońcy odparli cztery akcje ofensywne wroga w rejonach Bilogoriwka, Wierchneokamiańsk i Spirnyj. W kierunku Kramatorska doszło do dziesięciu starć w okolicach Minkiwki, Hryhoriwki i Biłej Chori, gdzie obecnie trwają dwie akcje ofensywne wroga. W kierunku Torecka doszło do siedemnastu starć. Rosjanie zaatakowali pozycje naszych wojsk w pobliżu Torecka, Szczerbyniwki i Leonidówki. czternaście bitew zostało zakończonych, a trzy nadal trwają.
Na kierunku pokrowskim od początku dzisiejszego dnia doszło do trzydziestu dziewięciu starć w miejscowościach Zelene Pole, Mykolaiwka, Lysiwka, Krtyj Jar, Nowogrodziwka, Selidowe, Maryniwka i Kraśny Jar. Siły obronne odparły trzydzieści cztery operacje ofensywne, z których pięć nadal trwa. W kierunku Kurachiwska wróg atakował trzydzieści cztery razy w pobliżu Cukuriny, Schelany Drugo, Georgiwki, Mykolaiwki, Paraskowiwki, Kostiantyniwki i Kateryniwki. Ukraińscy obrońcy powstrzymali dwadzieścia siedem ataków, siedem jest nadal w toku. W kierunku na Weremieńsk przeciwnik podjął pięć prób wyparcia naszych wojsk z zajętych linii obrony w okolicach Wodyń, Kateryniwki i Bogojawlenki. Cztery potyczki zostały zakończone, jedna nadal trwa. Trzy bitwy miały miejsce w kierunku Orichiwska. Rosyjscy najeźdźcy zaatakowali w pobliżu miejscowości Robotyny. W kierunku Dniepru najeźdźcy dwukrotnie zaatakowali pozycje naszych wojsk i zostali pokonani. Ukraińskie siły obronne kontynuują operacje w rejonie Kurska. Lotnictwo wroga nie przestaje atakować terytorium Rosji bombami kierowanymi. Doszliśmy do końca naszego wideo. Możesz rzucić super podziękowania za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybuj mój kanał w tym samym czasie i aktywuj powiadomienia. Do zobaczenia jutro.